Witamy na DanceBook, z tej strony Klaudia i Dimitri. Jesteśmy dzisiaj w domu weselnym Zamkowa i nagrywamy dla Was choreografię do przepięknego utworu Lana Del Rey Love Song. Do dzieła. Cała choreografia będzie zbudowana na bazie kilku tańców. Jeden z nich bachata, drugi jest blues i trzeci jest walc. Oczywiście to wszystko zmiksujemy ładnie do akcentów w muzyce, a teraz zaczynamy. Zaczniemy od tego, że nauczymy się najprostszego kroku, który się nazywa side step. Większość kroków będzie właśnie na bazie tego side step. Ustawimy się do Was tyłem, żeby Wam było lepiej widać i powtarzamy z nami. Zaczniemy od lewej nogi do boku i będzie taki kroczek. Lewa dosuwamy, prawa dosuwamy. Jeszcze raz. Lewa dosuwamy, prawa dosuwamy. Krok damski i męski na razie jest taki sam. I liczymy. Raz, dwa. Raz, dwa. Starajcie się to robić płynnie, tak? To jest suniemy nogi po parkiecie. Dwa. Raz, dwa. Tak? Nie róbcie tego w ten sposób, bo to nie jest ładnie. Dwa. W kontekście tańca weselnego. Raz, dwa. Raz, dwa. Zauważcie, że nasze kolana lekko zgięte, cały czas amortyzujemy, staramy się amortyzować swój krok, żeby to nie wyglądało w ten sposób, tak? To jest zawsze staramy się utrzymać swoją górę płynnie w tańcu. Ok, w parze to wygląda podobnie, z tym, że musimy zacząć tak. Partner od lewej nogi, partnerka od prawej i wtedy zgrywamy się. Partnerka stanie teraz tyłem do was, ona zaczyna prawą do boku, a ja lewą. I idziemy. Raz, suniemy. Raz, suniemy. Raz, suniemy. Raz, suniemy. Widzicie, krok jest bardzo prosty, łatwy. Stoimy naprzeciwko siebie. Zobaczcie, naprzeciwko siebie. Możemy stać nieco dalej od siebie, możemy stać bliżej. My polecamy stać tak, żeby właśnie zakładać ten margines sukienki. Ok. I teraz kilka słów o ramie. Rama jest swobodna. Zobaczcie, łokcie na wysokości 45 stopni. Tutaj trzymamy się z partnerką w takim zameczku, jak to się nazywa, w kłódkę. Tak? I prawą ręką trzymamy partnerkę za lewą łopatkę. Tak wygląda rama. Zobaczcie. Łokcie trzymamy przed ciałem, to jest nie stoimy jakoś tak.
Kręgosłup jest prosty, głowa do góry, broda. I zaczynamy. Pokażemy wam jeszcze raz side step. Raz, dwa. Raz, dwa. Ja lewą, partnerka prawą. Ja prawą, partnerka lewą. I dosuwamy nasze nogi po parkiecie. I jest to właśnie krok użytkowy bluesa również do walca wiedeńskiego. Jest to krok właśnie bardzo podobny. Dobrze. Teraz już rozpoczynamy naszą choreografię. Znowu będziemy wszystko pokazywać do Was tyłem, plecami. Wy stajecie po prostu przed monitorem i powtarzacie. Zakładamy, że publiczność mamy z tamtej strony. Na wyjście mamy dwie ósemki, więc tutaj stoimy daleko od siebie. Wychodzimy zwykły kroczek. Zwykłym kroczkiem wychodzimy, słuchamy muzyki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Drugą ósemkę rozciągamy, podajemy sobie rękę, ja lewą, partnerka kładzie swoją prawą, prawą rękę zamykamy. 5, 6, 7, 8. Dwie ósemki powinno po prostu minąć. Jeszcze raz zobaczcie. Wychodzimy. Wchodzi muzyka, jeszcze nie ma śpiewającej. Raz, dwa, obojętnie która noga. Trzy, cztery, zwykły spacerek, patrzymy oczy w oczy, budujemy napięcie. Podajemy sobie lewą rękę, ja lewą, partnerka kładzie prawą. Prawą rękę zamykamy na jej łopatce. I tutaj ładnie stoimy, patrzymy sobie oczy w oczy i czekamy na pierwszą zwrotkę. Dalej wchodzi side step. Side step mamy jedną ósemkę. Zobaczcie, side step już robiliśmy. Raz, ja od lewej, partnerka od prawej. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak? To jest ten krok, który świetnie znacie. I teraz ten side step wykonujemy w obrocie. Zobaczcie, powinniśmy cały obrót za prawym ramieniem wykonać w ósemkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak? Jeszcze raz zobaczcie. I za prawym ramieniem ładnie obracamy się, nie zmieniając kroków. Pam, pam. Jeżeli nie dokręciliście się, nie przejmujcie się, to jest po prostu tak naprawdę nie aż tak istotne. I dalej wchodzi obrót pod prawą ręką, pod lewą ręką, pod partnerki prawą, prawo. Pokażemy najpierw, jak to będzie wyglądało. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Najpierw kroki męskie. Zobaczcie, partnerzy, my robimy trzy kroki i tupnięcie. Będzie tak. Lewa, prawa w tamtym kierunku, lewa, dostawić prawą do lewej. I idziemy od prawej nogi z powrotem. Prawa, lewa, prawa do boku, I dostawić. Tutaj już będzie takie dostawienie normalne, bo musimy zwolnić prawą nogę. Jeszcze raz, panowie. Lewa, prawa, lewa. Tupnąć prawą i z powrotem prawa, lewa, prawa dostawić i zwolnić prawą nogę. Tak? Zobaczcie, nie idziemy do partnerki, tylko wykonujemy takie właśnie przesunięcie najpierw w lewą stronę, a później w prawą stronę. I teraz ręce lewą swoją ręką wykonujemy ruch mieszanie, obracamy partnerkę najpierw w prawą stronę, jak idziemy w lewo, obracamy w prawą stronę, to jest zgarniamy do siebie, a z powrotem obracamy partnerkę w którą stronę?
W drugą.
Tak, w lewą stronę, wszystko się zgadza. I w lewą stronę i wykonujemy ruch mieszanie od siebie. Tak jest. Teraz kroki partnerki. Ustawimy się do Was tyłem, partnerka. I teraz w trakcie tego, jak ja przechodzę i obracam ją, to ona wykonuje obrót w prawo.
Tak, partnerka też ma trzy kroki, tylko wykonuje je w obrocie.
Zobaczcie.
Idziemy od prawej nóżki, prawa, potem lewa, prawa i na koniec mamy tupnięcie. Tak? I później wracamy w tą samą stronę, tylko jeszcze na koniec mamy ekstra obrót. Lewa, prawa, lewa i musimy jeszcze z prawą nóżką stanąć i zwalniamy prawą nogę do przodu.
Widzicie, tutaj każdy tak naprawdę robi swoje. Idziemy. I obracam partnerkę najpierw w prawo. Raz, dwa, trzy. Tutaj dostawiamy ja prawą, partnerkę lewą. I teraz ja startuję od prawej, ona od lewej. Ona obraca się w lewo. Raz, dwa i trochę idzie dalej, kontynuuje obrót, żeby ustawić się do mnie tyłem. I na końcu musimy już być na taką zakładkę tutaj, to znaczy w pozycji cienia, w ten sposób. Ja trzymam jej lewą rękę, ona trzyma moją również lewą. Próbujemy jeszcze raz. Tyłem do Was. Idziemy. I jesteśmy po side step. Raz, dwa, trzy, cztery. Partnerka obróciła się w prawo od prawej nogi. I teraz lewą, obraca się w lewo. Raz, dwa i tyłem do mnie zatrzymuje się. To jest ona wykonuje półtorej obrotu. W ten sposób. Pokażemy Wam jeszcze raz wszystko, tylko tym razem ja będę tyłem. Jesteśmy, zróbmy ten side step. Side step pierwszy, dwa, 5, 6, 7, 8. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6. Teraz obroty. I raz, dwa, trzy, cztery z powrotem. 5, 6. Ona kontynuuje obrót, ustawia się do mnie plecami. Zobaczcie, jeszcze jeden myk, żeby to fajnie wyglądało, tak bardziej naturalnie. To ja najpierw ją obracam, kiedy już wracamy. Później opuszczam rękę lewą na dół i zmieniam rękę tutaj. Drugą łapię. I zobaczcie, jeszcze raz ten moment. Obracam ją, opuszczam rękę, zmieniam i drugą podaję. Do takiej pozycji. I zobaczcie, ta pozycja to jest taka pozycja, kiedy ja mam swój tor do przodu, z boku też mam miejsce, to jest stoimy, zobaczcie, tak jakby na rogach naszego kwadratu. Jeżeli byśmy tutaj narysowali sobie kwadrat, to stoimy po przekątnej. Tak? To jest partnerka może pójść do przodu, ja mogę też pójść do przodu i nie przeszkadzamy sobie nawzajem. Dobrze. Idziemy następny krok. Następny krok będzie bardzo podobny do side step, z tym, że idziemy nie do boku, tylko do przodu i do tyłu. Zobaczcie, krok będzie taki sam. Prawa przód, dosuwamy lewą, lewa do tyłu, dosuwamy prawą. Prawa przód, dosuwamy lewą, lewa do tyłu, dosuwamy prawą. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, widzicie? To jest bardzo podobny krok. Dobrze. Ten krok robimy przez całą ósemkę. Policzmy to. I ja od prawej, partnerka również od prawej. Moja prawa ręka na jej prawym bioderku. Lewą ręką trzymamy jej lewą rękę. Idziemy. I prawa dosuwamy. Lewa dosuwamy. 3, 4. To jest już 5, 6, przepraszam. Policzmy to, policzmy, tak? 4 razy, 4 podstawowe i przez ósemkę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Widzicie? To jest 4 kroki, tak jakby do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. I teraz ten sam krok, tak samo jak side step, spróbujemy wykonać w obrocie. Obracamy się za prawym ramieniem. Każdy krok to jest obrót na 90 stopni. Próbujemy. Prawa do przodu, lewa do tyłu. Prawa do przodu, lewa do tyłu. Widzicie? Tutaj staramy się nieco zwiększyć nasz obrót. Jeszcze raz. Prawa przód, lewa tył. Prawa przód, lewa tył. I tutaj tak naprawdę są dwie techniki.
Albo ta łatwiejsza, to co my pokazujemy z dosuwaniem nogi, albo trudniejsza, zamiast dosuwania mamy dwa kroczki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak jakby w miejscu. I te dwa kroczki pomagają nam obracać się, tak? To jest, zobaczcie. Pierwszy krok, drugi krok, trzeci krok. Pierwszy, drugi, trzeci. Drugi i trzeci są małe. Wy możecie oczywiście robić to łatwiejszą wersję, tutaj nie ma problemu. Łatwiejsza to właśnie to, trudniejsza z kroczkami w miejscu 2, 3. To jak czujecie, tak i robicie. Dobrze. Teraz połączymy wszystko od side step. Próbujemy. Tutaj był romantyczny wstęp. Teraz side step. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz ja od lewej startuję, partnerka od prawej, obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz ja od prawej, ona od lewej. Ona kręci się w lewo. 5, 6. Ustawia się do mnie plecami. 8 dostawiamy. Prawa noga wolna. Idziemy przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nic trudnego tutaj nie ma. Jeżeli wam coś nie wyszło, to spróbujcie jeszcze raz cofnąć, powtórzyć te kroczki i później pójdziemy dalej. A my już tymczasem zaczynamy następny krok. Dalej mamy coś takiego. Obracamy partnerkę w prawo swoją lewą ręką. Zobaczcie. A prawą trzymamy, tak? Widzicie, jak tutaj była ręka na biodrze, to partnerka cały czas tak jakby podtrzymywała moją rękę. I teraz ta ręka nam jest potrzebna, więc trzymamy się. Prawa, prawa, lewa, lewa. Lewą ręką obracam partnerkę w prawo, ręka przychodzi nad jej głową, powstaje taka skrzyżowana pozycja. To jest raz, dwa, trzy, cztery. Następnie ja przechodzę pod swoją lewą ręką, prawą utrzymuję w dole. Przechodzę przed nią, zobaczcie. Zamieniamy się miejscami i ręka z tyłu moja prawa na policjanta. Tak, to jeszcze raz. Było tak. Tutaj lewa, lewa, prawa, prawa na biodrze. Teraz obracam partnerkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli wszystko dobrze zrobiliście, to partnera lewa ręka powinna być nad. Prawa w dole. Teraz lewa w górze, prawa w dole. Ja przechodzę pod swoją lewą ręką. Na razie kroczki nie są tutaj ważne, bo teraz świecimy ręce. I następnie, zobaczcie, musimy tak się zamienić, żeby partnerka była z naszej lewej strony. Żebym z tyłu miał przestrzeń. W ten sposób. Dlatego właśnie tą rękę robimy na policjanta. Trochę sobie załamujemy z tyłu. I teraz ja idę do tyłu, partnerka do przodu.
Utrzymujemy lewą rękę na poziomie naszej klatki piersiowej i powstaje takie kręcenie. Widzicie? Musimy tak dwa obroty wykonać i na końcu puszczamy prawą rękę, obracamy partnerkę lewą ręką w prawo, narzucamy sobie rękę na tutaj za szyję. W ten sposób. Jeszcze raz. Teraz skupimy się nieco na liczeniu i na krokach. Na początku, po tym jak zrobiliśmy przód, tył, obracamy partnerkę, partner stoi w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie ja proponuję zrobić dwa kroki, partner od lewej nogi do przodu, do boku, partnerka też od lewej.
Również od lewej.
Raz, dwa i trzy dostawić. Powstaje taka pozycja. Teraz obojętnie z której nogi idziemy panowie do tyłu, partnerka do przodu. Również tutaj nieważne z której nogi pójdziemy, zróbcie tak, żeby było wam wygodnie. I na końcu partner stoi w miejscu. Obracamy partnerkę lewą ręką, prawą puszczamy. Tutaj są dwa obroty u partnerki w prawo i narzucamy sobie rękę za szyję. I zobaczcie panowie, że ja ugiąłem kolana, dlatego że dalej jest refren, będzie podnoszenie. Dobrze, to ostatni raz. Teraz już liczenie. Idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Partnerka w prawo obróciła się. 5, 6, 7, 8. Idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery. I obracamy partnerkę za szyję. Teraz dokładnie powtórzymy wszystko od początku i rozliczymy sobie całość. Na początku mamy dwie ósemki. Dwie ósemki wstępu. Wychodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Podajemy sobie ładnie rękę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Dalej zaczyna się pierwsza zwrotka. Mamy jedną ósemkę side step. Idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Zobaczcie, że w tej ósemce, w tym side step, możemy się lekko zwracać za prawym ramieniem. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. I powinniście wykonać cały obrót. Dalej mamy obrót w prawo, partnerka pod prawą ręką. Raz, dwa, trzy, cztery. Wracamy. 5, 6, 7, 8. Jedną ósemkę na obroty. Dalej mamy podstawowy przód, tył, całą ósemkę. Raz, dwa, prawa, lewa do tyłu, 4, 5, 6, 7, 8.
Dalej obracamy partnerkę swoją prawą ręką, swoją lewą w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery. Partner tutaj stoi. Dalej. 5, 6, 7, 8. Następnie idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. I obracamy partnerkę. 5, 6, 7, 8. Jeżeli wszystko dobrze zrobiliście, powinno w pierwszej zwrotce być 5 ósemek. Więc tak to jest. I jeszcze raz powtórzymy tylko ten ostatni moment, kiedy partnerkę odwracamy. Zobaczcie, możecie tutaj zrobić szybciej, możecie zrobić wolniej. Raz, dwa, trzy, cztery możecie zrobić 5, 6, 7, 8, a możecie to przyspieszyć tak naprawdę. I możecie zrobić raz, dwa, trzy, cztery. I później pokręcić się przez całą ósemkę. 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Więc nauczcie się kroków i później próbujcie to z muzyką i nakładajcie na to liczenie.